Szanowni Państwo, mój podstawowy, fundamentalny postulat: Podwarszawska Specjalna Strefa Ekonomiczna. Skąd taka koncepcja? Otóż Warszawa, stolica sama w sobie jest stolicą korporacji, zwłaszcza międzynarodowych. Ona, że tak powiem, wchłania ten wielki biznes. Natomiast tak zwany Wianuszek Podwarszawski to jest miejsce, w którym jest rdzennie polski biznes. Właśnie mali i średni przedsiębiorcy to jest ta esencja przedsiębiorczości, która, biznesu, która tworzy te okolice. I jest niezwykle ważne, żeby można się było rozwijać też w właśnie okręgu podwarszawskim, w tych miejscowościach, które są pod Warszawą i nie powinny stanowić tylko sypialni, tylko miejsca, do którego się dojeżdża, przyjeżdża, ale właśnie prężne miejsce, prężny ośrodek rozwoju e, gospodarczego, biznesowego. Stąd też, aby właśnie stworzyć taki kontrapunkt dla rozwoju Warszawy, proponuję specjalną podwarszawską strefę ekonomiczną. Opierałaby się ona na kilku założeniach. Zwolnienie od podatku dochodowego od przedsiębiorców na dwadzieścia pięć lat, zwolnienie od podatku, możliwość zwolnienia od podatku od nieruchomości dla wszystkich na dziesięć lat, ZUS dobrowolny, to jest nasz postulat, który postulujemy, ale dodałbym jeszcze możliwość ubiegania się o umorzenie zaległych składek zusowskich. To jest niezwykle ważne, gdyż, proszę Państwa, bardzo wielu przedsiębiorców jest zadłużonych, potwornie zadłużonych z powodu tych zaległych składek, których nie, nie byli w stanie zapłacić chociażby ze względu na sytuację kryzysową, to co się działo w ostatnich dwóch, trzech latach, trzeba ich po prostu oddłużyć. Kolejny postulat, Szanowni Państwo, to jest możliwość budowania domów do dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych bez pozwolenia. W strefie podwarszawskiej, w okręgu podwarszawskim, w tak zwanym Wianuszku bardzo się dużo buduje. Buduje się nie tylko dużych osiedli, ale też właśnie domów. I taka możliwość, aby budować taki dom do dwustu pięćdziesięciu metrów, w którym mieszka bardzo wiele przecież polskich rodzin, to jest możliwość bardzo szybkiego rozwoju także budownictwa w tym obszarze. Do tego przypominam także, proszę Państwa, mój postulat, który od ponad roku już podnoszę, przywrócenia tajemnicy bankowej. Tajemnica bankowa została zlikwidowana ponad rok temu i naczelnik Urzędu Skarbowego może po prostu wejść sobie na konto każdego z nas i sprawdzać stan naszego konta. A więc to jest elementarz, który dla prowadzenia działalności gospodarczej jest niezbędny. Przywrócimy tajemnicę bankową, ale także tajemnicę przedsiębiorstwa i tajemnicę handlową. Proszę Państwa, są ze mną młodzi ludzie nie bez powodu, ponieważ wszyscy oni rozważają prowadzenie w przyszłości swojej działalności gospodarczej. Ale przy obecnych przeszkodach, przy obecnych stawkach różnych podatków i parapodatków może to być bardzo ciężkie. Dlatego, aby umożliwić szybki rozwój też tym właśnie osobom, które chcą być przedsiębiorcami, chcą być polskimi biznesmenami, w tym okręgu powinna powstać tego typu strefa. Będzie to impuls tak silny, iż nie obawiam się nazwać tej strefy Polską Doliną Dobrobytu. A więc to jest to hasło. Polska Podwarszawska Dolina Dobrobytu.
Naszą ideą jest nadzieja. Nowa nadzieja rośnie w całym kraju. Nowa nadzieja dla naszych granic, nowa nadzieja dla naszych dzieci, nowa nadzieja dla naszej godności. W każdym z nas jest coś, co może zmieniać świat. W każdym z nas jest coś, co może budować miasta. W każdym z nas jest coś, co sprawia, że nie ma szczytów, których nie możemy zdobyć.
Pokolenie, które teraz jest, musi odejść.
Jacek Wilk, lista numer pięć, miejsce numer trzy, okręg podwarszawski.